Pokój i dobro. Dzisiejsza Ewangelia jest dla tych, którym się wydaje, że zatrzymali się w miejscu, którzy nie mogą zrobić kroku do przodu. Dziś w Ewangelii spotykamy Jezusa, który powołuje swoich pierwszych uczniów, rybaków z nad Jeziora Galilejskiego. Ale pierwszą rzeczą, którą warto zaobserwować, jest to, że Jezus idzie nad to Jezioro Galilejskie niemal niezwłocznie po swoim chrzcie w Jordanie. Jezus przyjął chrzest, potem przebywa na pustyni i udaje się nad Jezioro Galilejskie. To jest bardzo ważny symbol dla nas, bo chrzest w swojej istocie polega na tym, żeby zanurzyć się w wodzie, która w Starym Testamencie jest symbolem śmierci, jest symbolem grzechu. Wystarczy pomyśleć o potopie Noego albo przejściu przez Morze Czerwone. A następnie człowiek mocą Bożą wynurza się z tej wody do nowego życia, do życia, w którym będzie mógł pójść za Jezusem, pójść po suchym lądzie. Tymczasem Szymon, Andrzej, a także synowie Zebedeusza są na brzegu. To znaczy są jakby pomiędzy starym życiem, życiem w śmierci, życiem w grzechu, a nowym życiem, życiem pójścia za Jezusem. Co więcej, oni ciągle próbują zarzucać sieci w tej wodzie, wodzie, która symbolizuje ich grzech. Są w tym bardzo podobni do nas, bo my również jesteśmy zbawieni przez krzyż Chrystusa i przez nasz chrzest, a jednocześnie ciągle czegoś szukamy w tym życiu, które zostało za nami. Ciągle wracamy do dawnych grzechów, ciągle trudno nam jest ruszyć do przodu. Każdy z nas ma takie swoje duchowe sieci, które zarzuca, w które próbuje coś złowić. Na różne sposoby. To może dotyczyć jakiegoś naszego desperackiego poszukiwania uznania ze strony innych ludzi. To może być związane z jakimiś grzechami, poszukiwaniem przyjemności, poszukiwaniem jakichś doznań. Każdy z nas ma swoje sieci. Ale to, co warto zauważyć, to to, że zarzucanie tych sieci, ciągłe próbowanie złowienia czegoś dla siebie w tej matni grzechów jest zadaniem skazanym na porażkę. Szymon i Andrzej zarzucali sieć w jezioro, ale ewangelista nie mówi, żeby cokolwiek złowili. Ewangelista Łukasz podaje, że Piotr całą noc łowił, a jednak nic nie ułowił. Jan i Jakub są w jeszcze bardziej zdesperowanej sytuacji, bo oni naprawiają swoje sieci. Mają podarte sieci, w które nic nie można złowić, ale koniecznie chcą jeszcze coś wyłowić. Jezus przychodzi do jednych i do drugich i mówi: pójdźcie za mną. Zostawcie te sieci, zostawcie to wszystko, co was wiąże jeszcze z tym jeziorem, z tą otchłanią wody i pójdźcie za mną do nowego życia.
Geniusz apostołów polega na tym, że natychmiast zostawili sieci i poszli za Nim. A my chcielibyśmy często pójść za Jezusem, ale wziąć ze sobą sieci. Nie dostrzegamy tego, że jeżeli my bierzemy ze sobą sieci na suchy ląd, to nie tylko, że sieci są bezsensownym ciężarem, który będzie spowalniał nasz marsz, który będzie go utrudniał, ale przede wszystkim te sieci staną się dla nas pułapką. Biblia grecka Starego Testamentu, tak zwana Septuaginta, używa tego samego słowa, którym ewangelista Marek określa sieci, na określenie pewnego rodzaju pułapki, sideł na zwierzęta lądowe. Jeżeli my nie zostawiamy naszych grzechów, nie zostawiamy naszych starych ambicji, starego sposobu życia i próbujemy iść za Jezusem, wlokąc za sobą te sieci, to one staną się dla nas pułapką. One staną się czymś, co skrępuje, ograniczy nasze ruchy i ostatecznie uniemożliwi nam pójście za Jezusem. Każdy z nas o tym wie. Problem jest w tym, że nie potrafimy tego zrobić. Wiemy, że nasze grzechy, że to wszystko nas ogranicza, ale nie potrafimy tego zostawić. Szymon, Andrzej, synowie Zebedeusza zostawili to z jednego prostego powodu, bo Jezus spojrzał na nich i w jego spojrzeniu było coś, co ich przekonało o tym, że On ma dla nich dużo więcej niż cokolwiek mogą złowić w swoje sieci. Dlatego, aby zostawić swoje sieci, podnieś głowę, podnieś głowę ze swojej codzienności, za którą gonisz, a wtedy ujrzysz Jezusa. Dopóki Szymon i Andrzej byli wpatrzeni w taflę jeziora, dopóki byli wpatrzeni w swoją sieć, to ciągle czegoś szukali. Kiedy podnieśli głowę, ich wzrok skrzyżował się ze wzrokiem Jezusa, poszli za Nim. Podnieś głowę, zobacz Jezusa, zostaw swoje sieci i idź.